Siema, siemaneczko, z tej strony Maciek przez małe M. W dzisiejszym odcinku jest ze mną Rózia. Hejo.
Hej, hejo, hejo.
Hejo, dzisiaj zagramy w Robloxie gierkę na podstawie odlotu filmu.
Hejo.
Czy bajki? Bajki? Bajki.
Filmu animowanego.
Dobra, filmu na mama, właśnie tak, że odlot.
<laughs>
Pokażę wam, o co chodzi. Chodź, chodź tutaj, Ola, pokażę ci też, o co chodzi.
Whip, whip, no.
Patrz. Mamy tutaj jakiś przedmiot, musimy balonik do niego przymocować.
Okej.
Raz, dwa, trzy, cztery. I proszę bardzo, i
Dwa.
odlatuje sobie balonik. A teraz pup balonika. Pup, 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 pup. A nie, nie mogę pupkać.
Pup, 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 pup.
Nie, ty nie mogę go ten. Dobra, odleciał sobie, no to odlatuje sobie.
Dobra.
<laughs> Ale czemu bez nas? Halo, co jest?
Ej, halo.
Czemu bez nas? No i dobra, no.
O, ej, spadło, spadło.
Oddawaj moje botę. Oddawaj. Jak? Nie, nie mogę przebić. A mogę przebić. Nie, nie mogę przebić, bo to twoje. <laughs>
No, ani mi się waż przybijać moich baloników.
No nie mogę. Ej, zobacz, on już ma samochód i dom.
Jak?
O kurde, jak on to szybko robi. I kibel.
Co ma kibel?
Poczekaj, a domy też możemy zabrać?
Jak?
No nie wiem, próbujemy?
Ja próbuję kaczuchę.
1 milion potrzebujemy. Pomóż mi, pomóż mi, bo tutaj 1 milion potrzebujemy, żeby dom odleciał, jak w tym, jak w bajce, w bajce, w bajce, bo to bajka.
W filmie.
Get in!
A, no.
O, on powiedział, że mam wejść. Chodź, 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 chodź.
Dobra, idę, idę. I co?
O kurde, co będziemy naprawdę? Czekaj, ja mu pomogę.
Ej, mamy...
O, lecimy, lecimy.
Lecimy, lecimy!
<laughs> Ty, dom do góry nogami poszedł teraz, ale czekaj, ja nie mogę.
Wow! Wow!
O kurde, o kurde.
Ej, ale w bajce tak nie było!
No nie było, bo w bajce było normalnie odlatywał, a nie kurde.
O!
Oj, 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 oj.
Ja zaraz przez okno wypadnę.
Czekaj, czekaj, ja nie mogę ogarnąć, co się dzieje na kamerze. Oj, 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 oj.
<laughs> Żyje?
Czekaj.
Żyjesz, Maciek?
Tak, ale chcę zobaczyć, jak daleko lecimy. O kurde. Wysoko jesteśmy.
Co?
Stawiaj swoje baloniki też, żeby dostawać punkty i pieniążki. Dawaj, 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 dawaj.
Wow.
O kurde, wysoko jesteśmy.
Wow. No.
Ej, to jakiś kozak tutaj chyba jest. Ile on ma punktów? Dużo ma punktów. O, o, o.
O nie, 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 nie.
<laughs> Yellow.
Źle balony powieszone, balony pękły.
On jest yellow.
U! O, o.
Top distance 10 tysięcy.
U!
Dobra, stawiaj, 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 stawiaj też, bo pieniążki dostajemy chyba wtedy. <laughs>
No tak, ale bardzo ciężko coś stawiać, jak się lata po domu dookoła.
O kurde, ale się dzieje. To jest pierwsza osoba kamery?
O,
Nie, nie, nie da rady tak patrzeć. O kurde.
ja stąd zaraz wypadnę.
Dobra, o jest, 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 ogarnął, ogarnął, ogarnął. Musiał balans złapać, dobry, dobra. I stawiajmy, stawiajmy.
No.
Ej, wysoko jesteśmy, naprawdę wysoko jesteśmy.
Stawiam, stawiam, stawiam sobie.
Distance, dopiero kilometr jesteśmy od mapy.
Dobra.
Ej, tutaj jakieś levele są, tutaj zobacz, my jesteśmy jakby na levelu pierwszym, a później widzę jakieś są inne, różowe i tak dalej.
Co? Nie, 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 nie.
Oj, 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 prawie bym wypadł przez niego.
Ja też, bo ja wypadłam, wypadłam.
A! Ty, mnie zresetowało chyba.
Ty też? O, siema.
Nie, mnie zresetowało chyba. Nie wiem, o co chodziło.
A my chyba wypadliśmy.
Dobra, oj, oj, oj. 25 wygranych nie można tego. A jak wygranych? O co tu chodzi? Dawaj, jakieś jajko otworzymy.
No ja nie wiem. Dobra.
A nie, nie możemy.
Ja...
O 10 wygranych.
Nie, no dlaczego mi robisz nadzieję?
No widzisz, free kody.
Mogę?
Co? Coś za free? Coś za free?
A 40k, dobra, tutaj input code? A czekaj, a jest? A nie, nie ma 40k jeszcze.
Yeah. Dobra.
Free hard balloon, premium, to get faster, buy, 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 tego nie chcę, balony razy 2.
Mhm. Uuu. Uuu.
Potrzebujemy to? Chyba nie, chyba nie.
Nie. Dobra, dobra. Ja tutaj sobie powysyłam klocki. Może coś zdobędę za nie.
O, tutaj też za 7,5 kafla muszę kaczusie, żeby ją wysłać do kosmosu. Czekaj chwileczkę, zaraz to...
Pomogę ci.
A czy ja mogę z nią? Ej, ja mogę z nią siąść sobie na nią. O, lecę, lecę.
Ej, nie, ja też, ale już niestety nie, no.
<laughs> Spadłaś, spadłaś, widziałem. Weźmy titan. Nie, nie mogę titana, tylko normalne możemy kłaść.
Patrz, ja lecę na puzzlu.
Gdzie? A tutaj, aha, faktycznie jest, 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 jest.
No pod tobą.
Oj, oj, czemu ja spadam? Czemu ja spadam?
Bo balony ci pękły i nie utrzymałeś ich.
Dobra, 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 to jeszcze raz muszę je przyczepić. A one szybciej pękają, niż mi się wydaje. Aha, bo tu sekundówki są.
<clears throat> No, bardzo szybko. Bardzo szybko pękają.
Sekundówki. Jak ja tu mogę być lepszy? Jak to mogę iść gdzie indziej?
<laughs> Leć na puzzlu.
25 wygranych.
Łatwo go utrzymać w górze.
No właśnie, ale ten, poczekaj, poczekaj, ale jak my dostajemy punkty tutaj, za co my dostajemy punkty tak naprawdę?
Za dystans chyba, wiesz?
Czekaj, to na piłce polecę. Piłka, 2,5 kafla? Ale to nie tak dużo.
O, puściłeś kaczuchę samą?
No, puściłem. Cyk, cyk, cyk.
Okej.
Trzeba zbierać więcej HP.
Baloniki.
Tylko top distance jest napisane, że kilometr miałem 50, tylko kurde, jak ja teraz mam to Ty już, jak ty lecisz wysoko, widzę.
No ja mam już 250 dystansu.
No widzę.
Achievement odblokowałam.
Chyba muszę klikać szybciutko, bo <laughs> jest słabo.
<laughs> Powiem ci, im wyżej, tym szybciej pękają chyba od tego ciśnienia, wiesz?
Autokliker miał działać, a nie działa. Aha, dobra, bo za robuxi. <laughs> Ja lecę piłeczką do koszykówki.
I czym, Maciuś, lecisz? Okej, a jaki masz już dystans?
Oj, słabiutki. Ja mam dystans zaraz 250 dopiero.
Uuu.
Tylko
Powiem ci, bardzo szybko trzeba teraz klikać.
bardzo szybko. Poczekaj, to ja muszę to jakoś to ogarnąć, żeby... Bo to już na 500 zaraz polecisz. My byliśmy na jednym tysiaczku wtedy i to ładnie polecieliśmy w sumie.
No. Bardzo szybko, bo on miał jakieś super premium chyba balony.
A dobra, ty, teraz mamy 4T wygrane, to będziemy mogli sobie <clears throat> kupić peta zaraz.
No za 10 wygranych.
W sumie wiesz co, ja zeskakuję. Hopsa.
Ja dobiję do 500, wiesz, i do ciebie dołączę.
Dobra, mi się nic nie wydarzyło. Dobra, ja sobie peta kupuję, golden peta, open 1.
Możesz kupić?
No, za 4 wygrane, po prawej stronie u góry. Noba, rare, no. No to niezbyt dobrze, no ale no dobra, zawsze, zawsze coś.
<laughs> Lecę.
Mamy no peta.
Ojej, powiem ci, trzeba ostrożnie spadać,
<laughs> Czemu?
Bo jak spadnie za szybko, to reset idzie.
Ej, ja na kawałku pizzy będę lecieć do góry.
<laughs>
2,5. O, kawałek pizzy to jest dobre.
Czekaj, Maciek, polecimy razem.
Gdzie jesteś?
Peta kupowałam, ale słabego dostałam.
To musisz na lewo pobiec. Na lewo.
Gdzie? Gdzie?
Chodź, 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 chodź. Gdzie jesteś?
Gdzie jest pizza?
Tu, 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 tu jestem.
A, tu, dobra, idę.
Chodź.
Ty, Maciek, może na hot dogu?
No dobra, dawaj na hot dogu, bo jest większy. Tylko nie wiem, czy więcej nie będziemy musieli boostów. Dobra, weź sobie też 5K. Uuu, to ja nie wiem.
Dawaj, dawaj, dawaj. Ty stawiaj.
Tylko nie wiem, czy twoje i moje się będzie kumulowało razem, ale dobra.
Kumulują się.
Tak?
No.
Musimy na 250, żeby dostać pierwszą wygraną, wiesz o tym.
No ja wiem.
No, to jest ciężka misja.
<laughs>
<laughs> Klikał, klikał, klikał.
Klikaj balony. Nie dopuśćmy do tego, <laughs> ale śmiesznego masz peta. Nope.
A ty nie masz? Kupiłaś też peta, weź se załóż, po lewej stronie.
Mam założonego, ale chyba go nie widzisz, wiesz?
A ty mówisz, że mojego widzisz, a ja twojego nie widzę. Jak to jest?
Mój się może pod balonami schował.
Nie. Nie.
Ja miałam pieska.
O, ten w domku domek leci, domek leci. To dziadek wtedy leciał tym domkiem, przemierzał świat.
No, no, on fajnie leciał.
A to była smutna historia z tego, co pamiętam chyba, nie?
On był po prostu samotny.
Ta, a ja w ogóle zapomniałem powiedzieć na początku odcinka. Ej, kochani, dziękuję wam bardzo za 350 tysięcy subskrybentów. Dziękuję. Zapomniałem wam podziękować, kurczę, ojojej.
No. <laughs> Dobrze, że się przypomniałeś.
Znaczy podziękowałem w poście, ale nie w odcinku, a chciałem tak w odcinku. No, to dziękuję jeszcze raz.
<laughs> Najważniejsze, że sobie przypomniałeś.
No, trochę późno, ciekawe kto dotrwa do tego momentu.
<laughs>
<laughs> Mam nadzieję, że kilka osób tak. Oj.
Więc może wytrzymają. Ja sobie zupgrade'owałam Maciek balony, wiesz?
Jak to zrobiłaś?
Kliknęłam upgrade.
A, upgrades.
<laughs>
Dobra, kurde, wiesz co, bo ja nie wiem, czy ja zdążę to kliknąć. Dobra, upgrades. A tutaj są za pieniążki.
No.
Balloon Power, jest, za 1K.
No. Chyba będą dłużej pękać. Znaczy szybciej. Znaczy wolniej? Nie wiem.
Dobra, i teraz stawiajmy. Nie wiem, czy coś to lepiej dało mi tutaj.
Nie no, fajnie to wygląda. Lecimy sobie na hot dogu.
Jest, jest, a ten na domku sobie leci. O, mu się przestawia tak jakoś dziwnie.
O, Maciek!
Co? Co? Nie, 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 nie trafi nas. Nie, co? Co?
Twoje balony szybciej pękały i poczułam, jak spadamy.
Nie, spokojnie, ja mam 42 na 5K, także to jest naprawdę dobry wynik, mi się wydaje.
A jakiego masz balon speeda?
Balon Speedo? O kurde, nie wiem, zaraz ci powiem.
No.
No ten, 7.
Ja też, dobra.
Balon Lifetime kupiłem sobie troszeczkę bardziej, żeby była żywotność.
Musimy... No ja też, ale chyba musimy w speeda inwestować, wiesz? Żeby szybciej dolecieć. Zaraz, zaraz mamy 1000.
Wiem, ale szybko lecimy teraz. Szybko, szybko, szybko.
Uuu, ale patrz, jak one szybko pękają.
Ja klikam, ja klikam. Ale mój power jest ok, wiesz, widzę, że szybko się zbiera.
No. Mamy 1000.
Mamy jeden, mamy 1000. O kurde, a my z tamtym chłopem przyleciliśmy 1000 półtora tylko, nie?
No.
Mało jakoś tak, nie?
Widzisz? Na hot dogu fajnie się robi.
No, hot dog jest dobry, hot dog jest OP strasznie. Zaraz na, aha, na 2,5 dopiero dostaniemy kolejny ten. Na plus 3, no, no.
Dopiero?
No ale to tak jest.
Nie, chyba co...
Nie, zobacz, widzisz po prawej stronie na pasek.
No.
Czy my dolecimy do kosmosu? Jezu, jaką wysoko leci, zobacz!
Uuu, ja mam lęk wysokości.
Jaką wysoko jest, on z nami tak nawet daleko nie był.
No.
To co on zrobił, że z nami tak nisko poleciał? 21k, dobra, mogę upgrade'a zrobić?
Może sobie kupię jakieś... <gasps> Maciek, stawiaj balony, bo szybko pękają.
Nie, wszystko jest okej, ja mam 30k.
Jakie? Okej, ja słyszę, jak tak się, wiesz, robi.
Nie, nie, jest okej.
Nie jest.
Jest! A, dobra, bo źle stawiałem, bo nie stawiałem na hot doga. <laughs>
No to gdzie ty je stawiałeś?
Nie wiem, bo szukałem gdzie indziej, się odwracałem myszką po prostu, żeby zobaczyć, co się dzieje ogólnie.
<gasps> Ujeny.
Co? Jest okej, jest okej. 40 na 5k, to na spokojnie. Kurczę, ale wysoko musimy polecieć.
Tak?
Co ja mogę tu jeszcze zrobić? Dobra, to stawiaj. Buy balloons.
No, ja. No.
Uuu. Tutaj baloniki można kupić sobie.
No.
Jest kolor, jest nawet maciusiowy.
O, dawaj Maciusiowego kolorka.
Nie mogę. A dobra, poczekaj, jak kasę zbiorę, bo zaraz kasę będę miał. 15, po ile on był? Za 25k, jeszcze 10k, jeszcze 10k i będę miał maciusiowego.
To ja mogę kupić Maciusiowego, jeśli chcesz.
Wybierz swój kolor. <laughs> Przepraszam.
Mój kolor trochę więcej kosztuje, więc...
Ile twój kolor kosztuje?
No ja bym chciała czarny.
A, już, patrz, no jeszcze, dobra, buy balloons jest za 25k. Ty, ale coś ja będę dostawać tutaj lepiej. Ej! No, już myślałem, że scam jakiś poleciał. Dobra, stawiam już moje.
O, są zielone baloniki, są zielone baloniki.
Są, ale ładnie lecimy wysoko.
No.
O, i kasa się zwraca, wiesz, jak się upgrade'uje baloniki, dobrze, spoko. To kup sobie jakiś balonik, jak cię stać.
Ja kupię niebieski.
Dobra. Niebieski? To ile on daje?
Mhm.
Aha, za 10k.
No, bo ja ten, kupię szybsze balony zaraz.
Dobra.
O, kupiłam szybsze.
Co, lecimy na te 2,5, nie? Lecimy na te 2,5.
No lecimy, zaraz będziemy.
Ej, ty, faktycznie, dobra, zaraz będziemy, bez kitu.
Ej, to jaki jeszcze kolor balonika? Teraz trochę czerwonych, zróbmy kolorowo.
28.
Zróbmy jak w bajce kolorowe baloniki, Maciek.
Dobra.
Ja kupię teraz jeszcze pomarańczowego. I patrz, będzie kolorowo.
Dobra. Tylko ja nie wiem, czy na chatę pójdziemy. Pójdziemy teraz na chatę i spróbujemy zaraz, co? Jak wbijemy teraz te 3, 2,5, to lecimy, co?
Dobra, dobra.
Dobra, dajmy im...
O, 3 winy dostaliśmy.
Dobra, dobra, zostaw, zostaw, nie klikaj nic teraz, niech samo leci swoim tempem.
To zobaczysz, jak szybko spadniemy.
Teleport możemy na ziemię polecieć. 33k, dobra, 33k, 33k, a ja bym chciał...
No.
Co kupić? Najlepiej będzie Balloon Power czy Balloon Speed? Balloon Speed raczej chyba, nie? By był lepszy.
No, tak, ja wzięłam speeda.
Właśnie patrzę się, co tutaj są jeszcze boostery, jakie są w sklepie. O, i lecimy w dół. Lecimy w dół! Czy można jakoś spadochron zrobić, czy nie?
<laughs> Maciek.
Nie da rady? O.
Ej, a czemu? O!
A, bo nam nie pozwala aż tak mocno spaść. Rozumiem.
No ja spadłam.
A, ile mam wygranych? 6 wygranych. Ty, otwieram peta.
Ja mam 7, ale wiesz co, ja poczekam chyba do 10.
Ja otwieram peta. Come on.
Dobra, dawaj na domek. Chyba że lecimy autem. Czym leci? <gasps> Maciek!
Słuchaj, domek zabrał nam, co?
Dmuchanym zamkiem lecimy.
Dobra, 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 bo widzę, że chatę zabrał, wiesz, i on dalej poleciał do góry.
No.
Poczekaj, czekaj.
Dmuchany zamek jest super.
Tylko musimy to taktycznie zrobić. A dobra, bez taktycznie.
No to się może źle skończyć.
No nie, no rozstawiam tak, żeby było. I, ej, ile on potrzebuje HP, żeby on leciał w ogóle? 25k? <laughs> Dobra, dobra.
Wow.
Stawiaj tak, wiesz, równomiernie, bo zrobimy jak tamten ziomeczek wtedy, że polecimy dziwnie.
Mhm. Dobra. Patrz, jak kolorowo robię.
Ej, ciężko będzie, co?
Będzie ciekawie.
Nie, będzie ciężko, ja już widzę, że będzie ciężko.
<laughs>
Dobra, gdzieś postawię tutaj.
No bo jak krzywo postawimy, no to wiesz, co się stanie, nie?
No, może nas przekrzywić tak jak w domku.
Musimy robić na przeciwległych bokach.
Ale ładnie, 100k już mam. O nie, szybciej mi pękają. O nie, nie, szybciej mi nie pękają, ale muszę szybciej klikać.
<laughs> Dajesz!
Nie, ty, moje chyba nie wytrzymają. Upgrade'y, coś mogę kupić 80k speed.
Maciek, ja tu nie będę robić sama całej roboty.
Czekaj, bo już na 500 jesteśmy, dobra. 25, ej, bo wybrałaś tryhard, wybrałaś tryhard.
<laughs> Jak ja wybrałam tryhard?
No wybrałaś tryhard, no bo jest ciężko, zobacz, że jest ciężko.
Dlaczego stawiasz w ogóle te baloniki prawie poza zamkiem?
No bez różnicy to jest, widzę, że nas nie przekrzywi, wiesz? Sprawdzam to.
A ty to sprawdzasz teraz? No nie wiem, czy to dobry pomysł.
Czemu nie mogłem stawiać? <laughs>
O nie, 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 Maciek, to się źle skończy. Zaraz się przekrzywimy, a ja bym chciała...
Nie, no jest okej. My 1 na 1K lecimy, w takim razie... <laughs> Czekaj.
Nie, to się źle skończy, to się źle skończy, to się źle skończy.
Patrz. Nie, no nie, nie, no dobra, nie da rady tak zrobić, bo chciałem, wiesz,
O, stać mnie na peta za 10.
Ty, nie da rady tak postawić na dole jednak, jak chciałem to zobaczyć. No dobra, to my lecimy dalej, Ola, lecimy dalej, lecimy dalej i lecimy do kolejnych odcineczków.
Co?
Trzymajcie się, no i papa. Link do gierki macie w opisie.
Pa, pa.
Skoczymy, skoczymy czy nie? Nie, lecimy dalej, wyżej, wyżej lecimy, dawaj.
Tak. Wyżej? Dobra.
Ta.
Wyżej, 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 wyżej.
Bo ta, ja chcę na 10K, ale to, że już za długo będzie trwało, to na 10K lecimy, a oni niech sobie oglądają coś innego!
O nie! Nie!